Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Tym razem zajmiemy się pytaniem z zakresu prawa podatkowego. Konkretnie chodzi o podatek od czynności cywilnoprawnych. Nieco mniej znana danina niż podatki dochodowe czy podatki obrotowe, takie jak VAT czy akcyza, ale też obecna w naszym życiu gospodarczym. Poprosiła nas o pomoc pani Michalina, która chce sprzedać mieszkanie zakupione 3 lata temu z rynku wtórnego i chciałaby się dowiedzieć, czy zapłaci podatek od czynności cywilnoprawnych, popularnie zwany PCC. Najprostsza odpowiedź brzmi nie. Nie będzie pani zobowiązana do zapłacenia takiego podatku, ponieważ podatnikiem przy umowie sprzedaży jest osoba kupująca, czyli podatnikiem, czyli osobą, na której ciąży obowiązek podatkowy. W przypadku umowy sprzedaży taką osobą jest kupujący, jeśli chodzi o podatek od czynności cywilnoprawnych. Podatkowi od czynności cywilnoprawnych podlega bardzo szeroki katalog czynności, a więc umowy sprzedaży, zamiany, pożyczki, umowa darowizny, umowa dożywocia, ustanowienia hipoteki, umowy spółki, między innymi. Wszelkiego rodzaju zmiany tych umów, jeżeli powodują podwyższenie podstawy opodatkowania podatkiem od czynności cywilnoprawnych, no i orzeczenia sądów względnie ugody, jeżeli wywołują takie same skutki prawne, jak podlegające opodatkowaniu czynności cywilnoprawnych. Także mamy bardzo szeroki katalog czynności podlegających podatkowi od czynności cywilnoprawnych. No, można by zapytać, czy w takim razie takiego podatku nie powinniśmy płacić przy każdej innej transakcji. Skoro na przykład umowa sprzedaży jest objęta PCC, to czy kiedy idę do sklepu po zakupy, to czy nie powinienem też płacić takiego podatku? I no, odpowiedź na to daje ustawa o PCC, która mówi, że nie podlegają opodatkowaniu podatkiem od czynności cywilnoprawnych, między innymi i w szczególności takie czynności cywilnoprawne, inne niż umowa spółki i zamiany, które są opodatkowane podatkiem od towarów i usług. Co oznacza, że zdecydowana większość transakcji handlowych, które zawieramy w codziennym życiu, nie jest opodatkowana PCC, bo zwykle są one realizowane przynajmniej przez jedną stronę w ramach prowadzonej działalności gospodarczej i w związku z tym są opodatkowane podatkiem od towarów i usług, czyli popularnym VAT-em.
Podatek od czynności cywilnoprawnych dotyczy więc, można powiedzieć, transakcji pomiędzy osobami prywatnymi, które nie są podatnikami VAT-u. No i dlatego też w przypadku zakupu nieruchomości od dewelopera z reguły nie ponosimy dodatkowych kosztów z tytułu podatku od czynności cywilnoprawnych, bo taki zakup jest co do zasady objęty podatkiem VAT, bo deweloper zwykle jest płatnikiem i podatnikiem tego podatku, no i w związku z tym zakup takiego mieszkania obciążony jest podatkiem VAT. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z transakcją między osobami fizycznymi, osobami prywatnymi, nie prowadzącymi działalności gospodarczej, a nawet prowadzącymi działalności gospodarczej, ale jeżeli transakcja zakupu mieszkania odbywa się nie w związku z tą działalnością gospodarczą, no to takie transakcje zawierane pomiędzy nabywcą a sprzedawcą są opodatkowane podatkiem od czynności cywilnoprawnej i kupujący będzie wtedy zobowiązany do zapłaty tego podatku pod PCC w wysokości 2% wartości rynkowej nabywanej nieruchomości. Podstawą opodatkowania jest wartość rynkowa rzeczy lub prawa majątkowego, które jest sprzedawane, w tym przypadku wartość nieruchomości, mieszkania, które pani planuje sprzedać. Proszę zwrócić uwagę na to, że Urząd Skarbowy, administracja skarbowa ma prawo weryfikacji tej podstawy opodatkowania i w związku z tym wysokości podatku. Gdyby się okazało, że zadeklarowana przez podatnika wartość przedmiotu czynności cywilnoprawnej, czyli wartość tego mieszkania, nie odpowiada według oceny organu podatkowego wartości rynkowej, organ ten wezwie podatnika do jej określenia, podwyższenia lub obniżenia i poda jednocześnie wartość według własnej wstępnej oceny, a jeżeli podatnik pomimo wezwania nie określił wartości lub podał wartość, która nadal w ocenie organu podatkowego nie odpowiada wartości rynkowej tej transakcji, to Urząd Skarbowy może określić ją samodzielnie z uwzględnieniem opinii biegłego lub przedłożonej przez podatnika wyceny rzeczoznawcy. No i na koniec ważna sprawa praktyczna. Płatnikami podatku od czynności cywilnoprawnych realizowanych w formie aktu notarialnego są notariusze, a jak wiemy, sprzedaż nieruchomości dokonywana jest w formie aktu notarialnego i w takiej sytuacji to notariusz będzie zobowiązany do pobrania i przekazania do odpowiedniego urzędu skarbowego podatku od czynności cywilnoprawnej podczas dokonywania czynności, czyli dokonywania umowy sprzedaży w formie aktu notarialnego, także nie będzie to obowiązkiem stron. Obowiązkiem stron będzie zapłata tego podatku, ale notariuszowi, a notariusz dopełni wszystkich obowiązków w stosunku do administracji skarbowej. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.